No i co? Ładnie? Przepięknie. Ile kijanek. Policzmy. sto pięćdziesiąt siedem, czterysta dwadzieścia dwa, czterysta dwadzieścia trzy, czterysta dwadzieścia cztery, czterysta dwadzieścia pięć. Ale się cuda zdarzają. Te ważki też się przyszły na zadziwiać. Rzeczka Omulew. A tu z prawej, z lewej strony rezerwat przyrody Małga. czterysta dwadzieścia pięć. Do zobaczenia. Tylko jest mały szkopuł, że rower jest po drugiej stronie. Rzeczy już przeniosłem. Jeszcze muszę się przedostać z rowerem. No zobaczymy, co tutaj Małga nam jeszcze sprezentuje. Dawajcie kijanki na drugi brzeg, będziecie pomagały w niesieniu roweru. Tak się prezentuje Omulew. Zarośnięty, ależ ważek. Łubiny już kwitną. Szklajakowy szlak narysowany. Hej, ważki. Kijanki okazały się bardzo pomocne. Rower jest na drugiej stronie. No, coś się mną interesują jakieś takie helikoptery. Może gdzieś mają gniazdo i są zaniepokojone. Także ja jeszcze spojrzę sobie na Omulew z jednej i z drugiej. I troszeczkę na brzegu. Rezerwat Małga to sto sześćdziesiąt trzy hektary chronione od dziewięćdziesiątego pierwszego roku. No one sto, są po tej stronie Omulewi, Omulewi, Omulewa. Raczej to jest żeński rodzaj, Omulew, Omulewi. Hej, i żurawie. Przed wojną to były tereny wioski Małga. Po wojnie wysiedlono mieszkańców i powstał poligon. Podobno niedaleko jest wioska i tam jest wieża kościoła, która została tylko po zabudowaniach. Pojadę sobie to sprawdzić. A poligon został zamieniony na rezerwat w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym. Żurawie kolejny raz. Także można sobie zobaczyć tu, jak wygląda sukcesja Natury po opuszczeniu i po zaprzestaniu gospodarowania tymi gruntami. Największa niewiadoma dzisiaj rozwiązana, przekroczony Omulew albo Omulewia. Teraz można dalej.